Ruszyliśmy już z naszej miejscówki na dziko. E, Jesteśmy w drodze na e, Chalkidiki. E, Stwierdziliśmy, że spróbujemy dzisiaj jechać e, trasę, e, trasą płatną. Zobaczymy, no oszczędza się w ten sposób prawie pięćdziesiąt minut, więc znów e, kawałek czasu. E, Mamy do pokonania no, niecałe trzysta kilometrów, e, będziemy jechać e, ponad trzy godziny, e, także e, no pewnie ciut dłużej, tak, no bo tutaj przez autostrady, przez drogi płatne, no to jednak ten czas się jakby pokazuje dla auta osobowego. No z przyczepką będziemy troszeczkę dłużej jechać. Będziemy na kempingu Ouzouni. E, podobno są jakieś dwie części, nowsza, starsza. E, no mamy kartę ASCI, nie wiemy, e, gdzie nas skierują, ale jesteśmy bardzo ciekawi. Podobno niedaleko plaża jest, piaszczysta, ładne widoki. No, zobaczymy, co, co nas tam jeszcze czeka.
Dojechaliśmy na e, kemping Ouzouni Beach A, bo obok jest drugi kemping e, Ouzouni Beach. Tak się ustawiliśmy tutaj, już Danusia zdążyła zrobić pranie. E, jesteśmy ustawieni e, przy samej plaży. Tutaj jest plaża. Jak już widać, jest trochę tam ludzi. Jesteśmy przy plaży. Potem Wam zrobię oprowadzenie po kempingu, a na razie Wam pokażę miejscówkę. Bardzo ciężko się tu było wpasować, musiałem bardzo długo jechać moverem. Zobaczcie, jesteśmy tutaj przy samym murze, dzięki czemu tutaj mamy zaciśnie. Tam za murem jest nieczynna jeszcze restauracja. Oni wszystko tutaj szykują, żeby było gotowe, chyba od siedemnastego otwierają. Także tutaj sobie wjechałem na moverze. No i tak się rozstawiliśmy. Prąd jest tutaj za tym kamperem. Ogólnie jest tutaj bardzo ciasno. Wszędzie bez movera w ogóle nie da rady praktycznie. Rozstawiłem daszek, rozstawiłem podłogę tutaj. No i tak sobie siedzimy. Także zaraz Wam pokażę, jak wygląda kemping cały. Kemping nazywa się Ouzouni A i ogólnie cały plan kempingu to jest coś takiego. Tu jest plaża. My stoimy dokładnie na tym sześćdziesiątym czwartym miejscu przy samym morzu. Tu jest restauracja, tu jest ta droga dojazdowa. No jak widzicie, parceli jest sześćdziesiąt cztery, także bardzo mało. Tutaj są wszystkie sanitariaty. Na kempingu również można wynająć sobie takie apartamenty bungalowy. Widziałem, że na Bookingu są oferty. Nie wiem, ile kosztują, ale one są usytuowane ogólnie tutaj w tej części.
Tutaj jest sklepik, supermarket całkiem dobrze wyposażony. No i tak to się prezentuje. Bardzo fajny, kameralny, tani kemping przy samym morzu. Tu jest wjazd na kemping. Tutaj na dole wyrzuca się szarą wodę. A my idziemy teraz z Piotruniem pokazać Wam pralnię, łazienki i inne tutaj zmywalnie i te sprawy. Idziemy teraz do pralni. O, jest i Danusia, akurat robiła pranie. Ile kosztuje pranie?
pięć euro. Tutaj jest troszeczkę, tak, tutaj jest troszeczkę inny system, bo pobiera się żeton w recepcji, znaczy wykupuje się żeton.
pięć euro, czyli standardowo.
No i potem trzeba, też pralki są inne niż, niż, niż zazwyczaj.
Pokaż pralka. O.
Wylewa się detergent, na to się wkłada ubrania, ale też nie do końca, najlepiej takie trzy czwarte, dwie trzecie pralki. Ogólnie mają pięć kilo pojemności. Potem się zamyka, ustawia się odpowiedni program. No ja wzięłam kolory, bo zawsze czterdzieści stopni to tak dla nas najlepiej. Wkłada się tutaj żeton, akurat to był taki fajny kształt gwiazdki. No i po kliknięciu żetonu się pralka automatycznie włączała. czterdzieści pięć minut cały cykl. No i obrana wygodę.
O, to jest stanowisko do prania ręcznie chyba, tak? Tak.
Tam ręcznie, ale jest ogólnie fajnie, czyściutko.
No teraz idziemy zobaczyć zmywalnię. O, tu są zmywalnie. Zobaczcie, jest ich bardzo dużo. Są takie fajne, głębokie zlewy.
Ja tu już nie wierzę tutaj, wiesz?
Danusia Wam nagra toalety i
O, tutaj akurat ktoś używa, ale są prysznice z deszczownicą, super eleganckie. Tutaj mamy umywaleczki, pięć sztuk i, i Piotruś. I są toalety. E, ogólnie są dwie, że tak powiem, tradycyjne, normalne i są dwie takie tutejsze. Tutaj jest taki ten. No właśnie to, że na, y, trzeba ukucnąć, żeby się załatwić. No, wieczorami jest tutaj bardzo fajnie, gra muzyczka, którą może słyszycie teraz, a dodatkowo są podświetlenia. U pań jest na różowo.
panów na niebiesko. Tu mamy kuchnię. Jest sporo maszynek, są podwójne, pojedyncze. Tu jest też takie śmieszne, że można ustawić sobie czas gotowania i wtedy się automatycznie maszynka wyłączy. Eee, mamy jeszcze tutaj, po drugiej stronie jest nawet kuchenka mikrofalowa. Nie, przepraszam, to jest piekarnik. Jest piekarnik.
Też ustala się czas, jakim chcemy, żeby się wyłączył, i lodówka. Zobaczcie, jakie eleganckie miejsce do wyrzucania kota. Jest dziura. Naprawdę w marmurach prawie. <laughs> Pokażę Wam teraz plażę. Plaża jest o tyle fajna, że są darmowe leżaki dla mieszkańców tutaj kempingu. Leżaków teraz jest mało, bo ludzi też nie jest dużo, ale ogólnie e, jest elegancko. Plaża jest piaszczysto-żwirkowa. Tutaj e, jest restauracja, jeszcze nieczynna. E, I my jesteśmy na takim kempingu Ouzouni A, a obok jest kemping Ouzouni Beach, który pokazywał Kiki świat e, w momencie, jak byli w Grecji. Natomiast ten kemping jest dużo droższy. Ten kemping jest bez karty A S C I, więc na pewno jest dużo droższy, a my płacimy szesnaście euro za dwójkę dzieci, za prąd, także bardzo malutko. Teraz Wam pokażę, gdzie stanęliśmy. Droga jest dosyć skomplikowana, bez movera nie da rady. Jesteśmy nad samym morzem, natomiast ogólnie tam, gdzie jesteśmy, jest bardzo dużo ludzi. Jesteśmy jedyną przyczepą, tak to są kamperwany głównie i kampery. O. I stanęliśmy sobie tutaj na końcu. Przyjechaliśmy teraz do pobliskiej miejscowości Nea Potidea. To jest taka miejscowość, która jest położona przy takim kanale, który łączy i przecina jakby cały półwysep, na ten palec, na którym teraz jesteśmy. Zobaczcie, jak to wygląda na mapie. No i przyjechaliśmy tutaj zobaczyć, jak wyglądają statki, po-, pokazać chłopcom e, troszeczkę statków. I e, jest tutaj również bardzo dobra restauracja, którą przewertowałem dosyć mocno na Google Maps, jeśli chodzi o opinię. E, Są jakieś owoce morza, także e, potem kończymy dzień jeszcze sobie w restauracji.
Tu jest właśnie ten kanał, który płynie przez cały palec. Od jednej strony na drugą. Kilometr dwieście ma długości, a tutaj widzimy piękne żarnowce żółte, które towarzyszą nam przez cały pobyt w Grecji. Tutaj na górze jest most, który łączy ten palec końcowy, jakby opuszek, można powiedzieć, z częścią kontynentu. Jeden, jedyny most, nim jechaliśmy. I tutaj jesteśmy już na samym końcu. Z drugiej strony, jak widać, to jest troszeczkę stateczków. Woda jest bardzo czysta, fajna.
A to już nie jest głęboko.
Tam jest latarnia morska na końcu. Doszliśmy na sam koniec. Tutaj jest bardzo dużo barów, restauracji w takim bardzo turystycznym stylu. Bardzo zadbane to jest wszystko, fajnie wygląda. I tutaj zobaczcie, jest część z leżakami, stolikami. Jest nawet boisko do siatkówki. No, wygląda to imponująco, natomiast jakoś tak w ogóle nie ma ludzi. Ale wygląda to super. To jest plaża, która od paru lat ma najlepszą jakość wody i ma ten certyfikat błękitnej flagi. E, tutaj jest potwierdzenie tego faktu. Ma trzy gwiazdki, czyli woda jest w stopniu excellent. A tak wygląda ta miejscowość z góry. Tu jest właśnie ten kanał i tu jest ta plaża, na której jesteśmy teraz. Pokażę Wam, jakie jest przykładowe menu tutaj na plaży. Jakbyście chcieli zamówić, to można sobie zamówić i wtedy jest leżak za darmo. Przykładowo hot dog cztery euro, burger trzy i pół, grecka sałatka sześć euro, pizza margherita dziesięć euro. No to drogo dosyć. Ale macie leżak za darmo. Suflaki porcja siedem euro, sałatka owocowa pięć euro i jedna kałka lodów dwa euro. Zobaczcie, jaka restauracja. Jeszcze raz Wam ją pokazuję z drugiej strony. Bardzo fajnie wygląda. Są ogromne odstępy między stolikami. I siedzi się w takim bardzo zadbanym ogrodzie. Są różne atrakcje dla dzieci. Fajnie.
Idziemy teraz tutaj do tej restauracji, która jest w tym miejscu. Jest z dala od tych turystycznych miejsc, także z tego co patrzyłem, to jest bardzo dobre jedzonko. A tam jeszcze na końcu widzimy drugą część kanału. Ludzi trochę jest, to dobrze świadczy. Złożyliśmy już zamówienie. Na przystawkę wzięliśmy sobie tutaj tą marynowaną ośmiornicę z mm, cebulą. Kosztuje sześć pięćdziesiąt. I wzięliśmy sobie do tego, to jakaś specjalność zakładu, wszyscy to chwalą w opiniach, fetę razem z miodem, sezamem za cztery sześćdziesiąt. I ja sobie wziąłem grillowane krewetki z sosem tatarskim za trzynaście euro.
Mhm. Co?
Danusia sobie wzięła e, orzotto z owocami morza za trzynaście euro.
To coś jeszcze? Proszę.
To jest takie pomiędzy spaghetti a risotto, e, czyli to nie jest jak e, ziarenka jak ryżu, ale to jest makaron, także ciekawe to będzie.
Zdrówko.
A mama sobie wzięła e, jakieś malutkie kalamary tutejsze greckie. Tak pan to tłumaczył. E, Do tego wzięliśmy sobie piwko bezalkoholowe, ja tradycyjnie Amstel. I dziewczyny się raczą przepysznym winkiem. Cała butelka półlitrowa za pięć pięćdziesiąt, także bardzo dobra cena i pyszne winko.
pięć pięćdziesiąt. E, ogólnie wina w Grecji są mniej wytrawne niż u nas, także na większości jest napisane, że są to wina wy-, wytrawne, dry, ale tak naprawdę w smaku one są bardziej podchodzą pod półwytrawne, także y, nie bójcie się tej wytra-, wytrawności. Ja osobiście nie przepadam za winami takimi wytrawnymi, mocnymi, natomiast te są takie lekkie, bardzo fajnie wchodzą, w szczególności do owoców morza są super.
A jeszcze zapomniałem o dzieciach. Dzieciom zamówiliśmy tradycyjnie mięsko. Mają takie ręcznie robione kulki z mięsa z frytkami za siedem pięćdziesiąt.
Winko to gdzie się to?
Także wszyscy powinni się bardzo fajnie najeść.
Zróbmy zdjęcie.
A Janio tutaj pije sobie fantę.
Okaz-, okazjonalnie.
Okazjonalnie, bo ogólnie dzieci nasze nie piją gazowanego, ale w restauracji mają dyspensę.
Bez.
<laughs> Dobra, Janiu. Piotrunio też ma, tak?
Czapa, ściągamy.
So, soczek, soczek, soczek z cytryny.
Gazowany, tak?
Tak, Janio też ma.
Tak wygląda sałatka z ośmiornicy, a tak wygląda ta specjalność zakładu, czyli ta feta.
Tak, zaraz spróbuję.
Teraz będziemy próbować.
To wyjadł, dobrze?
Marynowana ośmiornica smakuje troszeczkę jak e, taki śledź.
Ja nie poczekaj, pokroję ci.
Taki bardziej twardy śledź. Jest e, z ogóreczkiem, e, z cebulką.
Ja nie pokroję ci?
E, mi przypomina to ogólnie troszeczkę w smaku śledzia marynowanego. A feta
Chłopcy mruczą i chyba im bardzo smakuje.
Feta. Piotruś, dobra feta? Niedobra? Więc tak, mamy już jedzonko całe. To jest, yy, to jest dla dzieci.
Ka-
Tu jest, są te ala kalmary. Takie kalmary, tylko tutejsze, baby.
Baby.
Moje krewetki z sosem tatarskim. I Danusi orzotto z owocami morza.
Są frytki, proszę.
Jesteśmy już po restauracji. Było bardzo dobre jedzonko. Zapłaciliśmy za cały ten zestaw, który widzieliście, sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt. Deserów nie braliśmy, bo strasznie żeśmy się najedli. Te porcje niby takie duże się nie wydawały, ale jakieś takie sycące. Restauracja bardzo fajna, taka typowo grecka, nieturystyczna, z grecką muzyką. Bardzo fajne, niskie ceny. Widzieliście też tą kartę. Także naprawdę polecam. Wkleję Wam w opis wizytówkę, gdzie ta restauracja się znajduje. A zobaczcie, jakie tutaj po drodze mijam przepiękne osty. Jeden. Tutaj drugi oset. Piękny jest. Idziemy jeszcze na chwilkę tutaj do przodu, zobaczyć drugą stronę tego kanału i zbieramy się już zaraz na kemping. Także dzięki bardzo, że byliście z nami w dzisiejszym odcinku i zapraszamy na, oczywiście na kolejne. Zobaczcie, jakie wielkie kutry rybackie. Od razu przetwarzają. Drugi.